Serwus, dzień dobry, ja jestem... A, nie miałam się na czym witać. Serwusik, autobusik, witam wszystkich przenajserdeczniej, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i bardzo mi miło, że wszyscy tutaj weszliście i bardzo mi przykro z tego powodu, że ostatnio te odcinki znowu się przestały pojawiać, ale wiecie dlaczego, wiecie, że to z powodu sesji, ale jest dobrze, na przykład dzisiaj zaliczyłam informatykę na ocenę pięć, tak, mam jakąś informatykę, nie mam pojęcia, co to jest, ale ważne jest to, że mam piątkę z tego, więc widzowie, idzie mi naprawdę bardzo dobrze, a wiecie, że takie coś przynosi, słuchajcie, szczęście, mam nadzieję, że wszyscy o tym wiecie, więc w opisie oczywiście jest link do palionstyle kropka p l i tam możecie kupić taki bryloczek. I pewnie zapytacie się Milki, co robimy w dzisiejszym odcinku. Oczywiście na Palionowie bardzo dużo zmian i stwierdziłam, że musimy odpocząć. Musimy odpocząć od tego ciężkiego okresu na Palionowie i tak tam nikogo nie ma i tak szczypson jest cały czas na, dalej na swoich nartach, więc stwierdziłam, że w dzisiejszym odcinku zrobimy coś bardzo fajnego i coś, co wszystkim nam poprawi humory. Mianowicie będziemy zgadywać, czyj to domek na Palionowie. Także Ania przygotowała mi jedenaście propozycji, jedenaście domków i mam nadzieję, że jakiekolwiek znajdziemy. Nie tylko są tam domki, są tam ogólnie wszystkie budowle, także będziemy w dzisiejszym odcinku to wszystko zgadywać, więc zobaczymy, jak to pójdzie. A wy zostawicie łapkę, to jest bardzo ważne, subskrypcję i zapraszam na mojego Instagrama. Oczywiście milkacz przez dwa A na TikToka, wszystko jest w opisie, nieważne widzowie, ważne jest to, że zaczynamy dzisiejszy odcinek, także mam nadzieję, że będzie wam się oczywiście on podobał, więc let's go. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli by w ogóle jeszcze były ten problem jakieś z kamerą i tak dalej, z obrazem, to sorki, muszę się dopiero ustawiać moją nową kamerę. Mam nadzieję, że wszystko jest w miarę dobrze i wszystko dobrze widzicie, więc widzowie, zaczynamy oczywiście z zdjęcie numer jeden. <laughs> Okej. Ja mam tutaj komputer i monitor i widzę, słuchajcie, wszystkie tutaj. Szczerze nie mam pojęcia, co to ma być. Nie mam bladego pojęcia, co to może być. Naprawdę, przecież tu kurde nic nie widać. Jak ja mam niby cokolwiek tutaj rozgryźć? Dobra, widzę, mamy tutaj, no wszędzie na Palionowie jest takie coś, ale y, podpowiedź jest taka, że widzimy tutaj, widzowie, jakiś zielony dywanik. I to jest dobre. Mamy tutaj zielony dywanik, jakieś no drewno, ale nie wiem, to mi się kojarzy, że to może być coś od Paliona, skoro to jest zielone. Tak to wygląda przynajmniej. Szczerze nie mam pojęcia totalnie, co to może być. Jeżeli wy oczywiście macie pomysły, to koniecznie piszcie w komentarzu i zobaczymy, czy wy zgadniecie, czy ja, ale proszę nie oszukiwać i proszę nie przesuwać filmu dalej, ponieważ potem będą odpowiedzi, więc nie przesuwajcie. Musicie wszyscy fajnie, dobrze grać i ten, fair play, bez oszukiwania. Dobra. Więc tak, szczerze nie mam pojęcia, co to może być. Tam z tyłu jest jeszcze jakaś taka szara coś, taka jak, nie wiem w sumie co, ale nie wiem, co może być to szarego. Zielone, kurde, nie no, szczerze nie mam pojęcia totalnie, co to jest, chyba się poddaje i ten punkt dam walkowerem, chyba że, no nie wiem, no czekajcie, dom Paliona tak wygląda? Chyba nie. Wokoło gdzieś jego domu, nie mam pojęcia, co to w ogóle może być, no kurde, no. A może coś Dave'a? Może domek Dave'a to jest? Hmm, a Dave miał chyba z jasnego drewna wszystko, więc to nie wygląda jak domek Dave'a. <laughs> Nie wiem, szczerze nie wiem. Nie wiem, gdzie może to jakby, bo, to, bo ta podłoga to wszędzie jest, na samym Palionowie w sensie jest taka podłoga, ta z sandstone, więc kurde nie mam pojęcia. Nie wiem też, czy to jest w środku, czy na zewnątrz, ale chyba wszystkie są z zewnątrz robione zdjęcia budynki, więc to raczej nie jest środek.
Ale still po prostu nie mam pojęcia, więc widzowie, oddaję ten punkt po prostu bez bicia. Targ, to był targ, to było to miejsce, widzowie, no way, ej widzowie, to jest targ, wow, ej, to by było mega trudne, okej? Ja myślę, że nikt by tego nie zgadł i jak, jeżeli ktoś z was to zgadł, jestem totalnie w szoku. Dobra, lecimy z kolejnym zdjęciem i to jest, ja mówię, że to jest szkoła, ponieważ jest cegła. I chyba lecę, widzowie, w szkołę. O nie, drugi punkt, straciłam, widzowie, ja muszę to bardziej analizować. No tak, tam był, kurde, tam był ten jasny, to coś, w sensie to pomarańczowe jakby. Mogłam w sumie przemyśleć, widzowie, nice, nice. Straciłam dwa punkty już, dwa punkty z jedenastu, nie znam się na Palionowie, no po prostu wstyd. Dobra, kolejny ten i tu jest też ciężko, ja cię kręcę i widzowie, ja to nie będę miała żadnego punkta w dzisiejszym zestawieniu, bo to jest tak trudne. Eee, nie wiem, nie wiem, ja po prostu nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, co to <laughs> może być, widzowie. Kurde. Hmm, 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 hmm. Powiedziałam, tu jest coś złotego na pewno. Co jest złotego na Palionowie? Bank. Jest złoty bank. To jest pierwsza moja y, propozycja. Drugą sugestią może być też muzeum, ale muzeum jest chyba białe. A u mnie nic takiego nie ma ze złotem, bo tam w lewym górnym rogu jest taki złoty bloczek. Nie wiem, czy widzicie. No po prostu ma sześć na sześć pikseli. I ja lecę w bank, tak myślę. Myślę, że moja ostateczna odpowiedź to bank, więc uwaga, uwaga, widzowie. Tam, tararam, bank! Bingo, widzowie! Bardzo dobrze zgadliśmy. Zarobiście, jestem ze mnie dumna naprawdę, ponieważ jest to pierwszy punkt, który zdobywamy w tej konkurencji. jeden na jedenaście punktów. No po prostu genialnie, genialnie. Ale spokojnie, widzowie, nazbieramy wystarczającą ilość punktów. Don't worry, be happy. Dobra, kolejne zdjęcie, widzowie. Szczerze nie mam pojęcia. Wybaczcie, że ja w ogóle cały czas zerkam w tamtą stronę, ale po prostu e, tutaj widzę cokolwiek. Tutaj jest coś zielonego, jest jakieś, jak to się nazywa, to mm, szare. Mm-hmm. Pada mi ta nazwa z głowy. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ale tutaj widzę łódkę, więc definitywnie to musi być nad wodą. Chyba że to może być też Palion Style. To może być zdecydowanie Palion Style, tak myślę. Dobra, stawiam na Palion Style, dlatego że on na sto procent Palion Style jest zielone i ma taki, nie wiem jak to się nazywa dalej, na A, a nie ametyst, a nie android, kurde, no nie, no nie wytrzymam, po prostu ja lubię ten, bardzo, bardzo lubię ten, ten budulec. Taki szary budulec na A, andezyt, andezyt, dobra. Tak, jest to sklep Palion Style, zarobiście, w którym możecie kupić super breloki, na przykład taki, i możecie się pochwalić super e, ekstra kolekcją, ponieważ możecie kupić na przykład też Paliona do tego i kupić również na przykład Szczypsona, więc widzowie, palion style kropka p l polecam bardzo serdecznie. Dobra widzowie, lecimy z kolejnym zdjęciem. I kolejne zdjęcie jest takie i tutaj mamy drzwi, jest tam coś napisane, ale oczywiście jak przybliżam, to nic nie widzę, ponieważ tam są jakieś tylko parę kropek i totalnie nic nie widzę. Może być to muzeum, ponieważ muzeum jest w takim stylu zrobione. E, wszystko by pasowało, ale naprzeciwko muzeum jest jeszcze sąd i zastanawiam się, czy to nie może być też czasem e, to, jak to się nazywa, e, ratownictwo medyczne, karetka, pogotowie, szpital, bo to też tak może być. Ale wydaje mi się, że to, no, kurde, czy to może być muzeum?
Ha, ha, ha. Muzeum albo sąd, muzeum albo sąd. Nie wiem, co mam tutaj wybrać. Kurde, dobra, wybieram chyba sąd, okej? Lecę w sąd. Jest sąd! Nie, to jest muzeum, wiedziałam! Nie, widzowie, najgorzej, najgorzej. Ale byłam blisko, no. Bo to jest muzeum, to jest zdecydowanie muzeum, dobra. Lecimy dalej. Co to jest za zdjęcie, widzowie? Co to jest za zdjęcie? Ja naprawdę mam wywnioskować z takiego czegoś. Są dwa kolory zaledwie. Ja nie wiem, nie wiem, co ja mam tutaj powiedzieć, no. Niebieski. No niebieski to policja, widzowie. Hmm, hmm, hmm. Więc chyba policja. Tak bym stawiała. W ogóle pogubiłam się, ile mam punktów. Zgadłam Palion Style i zgadłam coś jeszcze, więc chyba mam dwa punkty. No ale dobra, może mam więcej. Jeżeli się pomyliłam, to napisz mi w komentarzu, ale nie wiem, czy coś ma niebieski kolor. Może być to coś jeszcze od Yetiego, ale nie wydaje mi się, więc stawiam na policję, więc uwaga, uwaga, czy zdobędę trzeci punkt? Jest, to jest policja. To było nie aż tak trudne w sumie, no bo to jedyny to jest taki bardzo rzucający się, wiesz, w oczy budynek w sumie. No bo jest niebieski jako jedyny na Palionowie, więc, więc łatwo. Dobra, lecimy z kolejnym. Ojejku, tu jest jakiś kawałek wody. Czy to jest mój basen? Czy ja mam taki basen? Ja też mam liście. Też mam liście na basenie, ale nie mam chyba takiej podłogi, bo ponieważ tam są stone slaby. Nie mam kwarcu, więc to nie będzie mój basen. Basen ma też Palion i Dawid i tutaj jest na lewej, na samej górze zielone coś. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale ja tutaj widzę, dostrzegam taki malutki, no to w sumie jeden piksel na sześć pikseli zielonego czegoś. No i wydaje mi się, że to jest basen u Paliona, bo chyba u Dave'a, bo on ma w środku, więc tak raczej, więc to jest raczej u Paliona. Czy ktoś jeszcze ma basen? Kurde bele, czy ja, ja nie pamiętam. Basen. Szczypson nie ma basenu, Bzyku też nie. Więc to będzie chyba Palion. Dobra, stawiam na basen u Paliona. Jest to basen u Paliona, widzowie! Ja! Czwarty punkt, czwarty punkt. Nice, to na pewno dobrze idzie, okej? To są ciężkie konkurencje. To nie jest takie proste. Dobra, kolejne zdjęcie i ja już tutaj mogę powiedzieć, że totalnie nie wiem. W sensie, okej, mamy tutaj... O, ja wiem, to jest, to jest mega łatwe. Z tyłu widzą widzowie na tym zdjęciu jest widoczna lawa. Yy, bia, czy, znaczy zielono-czarny domek i to jest nowy domek Dave'a, a to po lewej to to jest stary domek Dave'a. Na milion procent. Daję sobie łapę uciąć, więc słuchajcie, moja ręka poszła do ucięcia. Czy zdobędę piąty punkt? Oczywiście, że tak. Wiedziałam, widzowie. I to, i no po prostu milion I Q, widzowie. Mamy pięć punktów. To jest serio dużo. Jak dla mnie, wydaje mi się, że naprawdę git. Dobrze, następne zdjęcie z naszego zestawienia i to jest bardzo proste zdjęcie i to jest domek Bzyka, tak myślę, nowy domek Bzyka. E, no wygląda jak domek Bzyka, no co wam mogę powiedzieć, no żółto, kurde, czarne tutaj cegła i w ogóle no dosyć proste, także zarobiście, e, wydaje mi się, że punkcik zdobyty jak najbardziej, widzowie, który już szósty chyba, szósty punkcik, więc naprawdę superancko i lecimy z pozostałymi dwoma zdjęciami. Dobra, e, nie mam pojęcia. W sensie mam parę propozycji i pierwszą z nich to będzie obok głów naszych, albo nasze głowy w ogóle, tak gdzieś ten, ten. Ojejku. Drugi też tam, oj kurde, nie wiem, no.
Wygląda to znajomo bardzo i wydaje mi się, że w takim stylu buduję ja i Szczypson. I to będzie któreś z nas na pewno. Na pewno nie mój domek, ale wydaje mi się, że mogłoby być to coś około tych głów naszych obok, wiecie, przy, przy, przy Szczypsonie. A czy to coś jeszcze mogłoby być? Tam jest też na samym końcu czarny taki ciemny płotek. <laughs> Nie wiem, kurde. No powiedziałam, że to jest domek Szczypsona, ale trochę się martwię, że to nie jest domek Szczypsona i że będzie przypał. Ale powiem, że to jest domek Szczypsona i zobaczymy, czy zdobywamy punkt. Mamy, mamy to, widzowie, mamy punkcik, kolejny domek Szczypsona, dobra. Tak myślałam, że albo to, albo to wyżej, widzowie. Ja tutaj bardzo się wahałam, nie wiedziałam za bardzo, ale na całe szczęście się udało. I teraz, widzowie, ostatnie decydujące zdjęcie. I wygląda ono tak. Okej, mamy tutaj coś brązowego i coś żółtego. Mm, ojejku, czy to jest znowu coś od Bzyka? Ej, szczerze. W sumie to ciężkie. Um, kurde, nie wiem. Ej, to jest naprawdę mega trudno. Dobra, widzowie, jest coś żółtego i jest coś brązowego. Powiedziałabym, że to jest Bzyku, bo to są kolory Bzyka, jakby wiecie, o co chodzi, wiadomo. Ale... Czy coś jeszcze takiego <laughs> koloru jest na Palionowie? Coś może u Paliona? Chyba nie. No Bzyku, kurde, no ale... Gdzie on ma taki domek? Ja nie mogę, nie wiem, no powiem, że domek Bzyka stary? Albo nowy? Nie, on ma stary, chyba ma ul taki. To nie może być stary dom, ponieważ to jest ul. Kurde, ej, teraz to nie wiem, naprawdę, muszę coś powiedzieć, nie chcę tego punkciku, punkciku stracić, ponieważ muszę, muszę mieć tego punkta, ale nie, nie mam pojęcia, co to może być, w sensie, no jedyne co to Bzyko, tak jak mówię, ale to nie może być stary dom, może być to nowy dom, ale już był nowy dom, więc to będzie głupie, jak to będzie drugi raz to samo. No i myślę, że tak nie będzie, więc musimy <laughs> myśleć coś innego, ale jeszcze nie wiem co. Ej, wiecie, co to jeszcze może być? To może być jeszcze słonecznik. Ja nie mogę. Albo dom Bzyka, albo słonecznik. I wybieram słonecznik, widzowie. Uwaga! Jest słonecznik! Dobra, widzowie. I kończymy ten odcinek z punktacją chyba siedem punktów na jedenaście, więc mam więcej niż połowa. To jest najważniejsze i wydaje mi się, że to jest całkiem dobry wynik. Jeżeli wy również ze mną zgadywaliście, jaki to jest domek i budowla, to pochwalcie się swoim wynikiem w komentarzu, ile punktów zdobyliście. Mam nadzieję, że takie odcinki będą wam się spodobać. No i mam też nadzieję, że jutro się pojawi odcinek. Jeżeli nie, to poinformuję was o tym na moim Instagramie, więc wpadajcie i widzimy się później. Buziaki dla was. Pa, pa!